Dzień dobry, witam was, tutaj Hunta i kolejny Cyberpunk przed wami. No, dobra, słuchajcie, mm, cóż, ciśniemy dalej, wątek główny. Ale mamy jeden punkcik atutu. Co nam ostatnio brakowało? Brakowało nam różnych właściwie rzeczy. Budowa ciała, refleks, zdolności techniczne. A dawaj te zdolności techniczne może tym razem. Atuty niedostępne. Co niedostępne? A, atrybuty yy, mam niedostępne, atuty mam dostępne. Dobrze, to weźmy coś tutaj. Rozłożenie przedmiotu na części, dwadzieścia procent szans na otrzymanie darmowego komponentu o tej samej jakości. Dobrze, poproszę. Może być. Dziękuję. No, często rozkładam te bronie, więc no, czemu by nie. W sumie jak stoję z ekwipunkiem, troszeczkę zawalony, ale jeszcze damy radę chyba. Chodźmy tu. I chodźmy tu. Jest i Judy.
Zasnęła. Tak myślę. W każdym razie ma zamknięte oczy i przestała się trząść.
Hmm, hmm, hmm.
Gdyby nie było mi jej tak żal, to chyba bym ją zabiła.
<laughs>
Jak się czuję?
Też się nie dziwię tobie.
A jak myślisz? To miasto zabrało jej wszystko, co miała. Osuwała się coraz niżej, a ręce wyciągały się w jej stronę tylko po to, żeby zabrać jeszcze więcej. Teraz jest w jakimś transie, jakby się całkiem zapadła w siebie. Prawie nie reaguje na otoczenie.
Hmm. A jest jakaś metoda, wiecie, na, metoda na zasadzie wyciągmy jej po prostu wszczepy i ten, i dajmy jej normalnie funkcjonować, czy to już jakby nie ten etap?
Nie chciałam jej grzebać w mózgu. Bardzo nie chciałam. Gdyby nie to, że to ty ją uratowałeś, nie zrobiłabym tego.
A czemu? W sensie, co to ma ze mną wspólnego, nie do końca rozumiem. A notabene popatrzcie, że y, ja sobie zaznaczyłem tą kartę Tarota. Gdzie ona jest? Gdzieś tutaj niedaleko, tak? Dobrze to rozumiem, bo na mapie mi pokazuje tą kartę, a teraz jej nie widzę. No dobra, mniejsza z tym, walić to. Ale tutaj na mapie widzę, że to jest tuż obok. Yy, muszę z nią pogadać, no właśnie.
Muszę z nią porozmawiać.
Słuchaj, rozumiem, że chcesz ją sam o wszystko wypytać. Na twoim miejscu pewnie też bym chciała. Tylko że to nic nie da. Nie ma z nią żadnego kontaktu.
No chyba kurwa żartujesz.
No.
Czemu jesteś na nią taka wściekła?
Kiedy mnie poprosiłeś, żebym poszukała nagrań na jej chipie behawioralnym, byłam wściekła na ciebie.
Przecież wiesz, że muszę.
Wiem.
W takim razie nie rozumiem dlaczego.
Zaraz zrozumiesz. Pokażę ci braindance, które znalazłam.
Okej, tak jak myślałem. Ile tego jest?
Ile udało ci się zgrać tych braindance'ów?
Dwa, z czego jeden jest niezrozumiały.
Mam żelki od mojej żony.
Reszta nagrań była w podobnym stanie co Evelyn.
Mm.
Rozumiem, że ty już je widziałaś.
Tak. Musiałam się mocno napracować, żeby je poskładać w coś sensownego. Ale nie chcę ci narzucać moich wniosków. Lepiej, żebyś sam to ocenił.
Okej, pokaż mi.
To come on.
Daj mi sekundę, zaraz wszystko ustawię.
Dobra.
Sprawdzimy, czy laleczce faktycznie odjęło mowę. Chodź, Vi. No, nie wygląda to najlepiej.
Hmm.
Hej, jak się czujesz? Może potrzebujesz czegoś? Nie chcę cię dręczyć. Chcę tylko porozmawiać. Słuchaj, to jest dla mnie bardzo ważna sprawa. Jeśli czegoś z tym nie zrobię, i to szybko, to umrę. Wiem, że to zły moment, ale muszę zapytać. Wiesz, jak można usunąć biochip? Znasz kogoś, kto potrafi to zrobić?
No dobra, faktycznie tracimy tylko czas.
Hmm. Oszaleje czy nie? Jak ją dotkniemy? Hmm.
Gładko to rozgrywasz.
No co mamy jebnąć czy co? Przynajmniej spodnie mamy już jakieś inne. Kolejna drzazga do kolekcji tych, których nie przeczytałem. Hmm.
Siadaj.
Dobra. Można zaczynać, co?
Dobra, zaczynajmy.
Dane były poważnie uszkodzone.
Ile monitorów, Boże.
Nie są w pełni edytowalne.
Okej, rozumiem. Dobrze, że w ogóle udało ci się je odzyskać.
Mm, zaraz się załadują. Obraz jest kiepskiej jakości, ale robiłam co mogłam.
No dobra. To teraz zobaczymy, jak cyberpunk wygląda na niskich.
Na co mam zwrócić uwagę? Mam nagrać wszystkie urządzenia i zabezpieczenia?
Potrzebujemy widoku na całe pomieszczenie. Sami wyciągniemy z Braindance'u wszystko, co nam potrzebne.
Mhm.
Sprawdzić jego korespondencję?
Jeśli dasz radę zrobić to dyskretnie. Najważniejsze, żeby nie nabrał podejrzeń. Staraj się zachowywać jak zwykle.
A gdyby sam zaczął mówić coś o biochipie, czy mam...
Biochip? Gdzie o nim słyszałaś? Nie wtrącaj się do tego. Ty masz tylko nakręcić Braindance. Za to ci płacimy. To jest twoje jedyne zadanie.
Reszta cię nie dotyczy, jasne?
To jest zleceniodawczyni tego. Yy, Evelyn na biochip. Coins Braindance. Okej, tryb edycji w takim razie poproszę.
Możesz się rozejrzeć, jeśli chcesz.
Co to kurwa, jacyś sataniści są czy co? Tutaj ta babka za ten, dobra, tryb powtórki, zmień warstwę. Okej, tu sobie świeczki płoną i audio. Dobra, teraz tak do tyłu. Czy właściwie restart zróbmy.
Na co mam zwrócić uwagę?
Okej, tryb edycji. Eee, przewiń... O, tryb edycji, tak. No i dobra, mamy ten, tylko zmienimy sobie warstwę.
Nie da się zobaczyć jej twarzy.
Mhm.
Ach, zazwyczaj jestem w stanie złamać takie szyfrowanie. Ale teraz nic z tego. To musi być wyspecjalizowana netrunnerka.
Ta, albo z takimi współpracuję.
No dobra.
Na co ma...
Warstwa wizualna, czy jeszcze coś? Okej, tutaj coś jest.
No dobra, ja chyba wiem, co to jest.
No?
To są symbole Wewe.
Wewe.
Znasz się na tym?
Niespecjalnie. Nie na tyle, żeby wiedzieć, co oznaczają.
Ale mamy taką jedną babkę od tego.
Ale słyszałem, kto ich używa.
No?
To mogą być Voodoo Boys. To mój najlepszy strzał w tym momencie. Ale nie mam pewności.
Ten gang netrunnerów? Chyba ciężko będzie do nich dotrzeć. Ja bym nawet nie wiedziała, gdzie zacząć.
Mam nagrać wszystkie urządzenia. Mam nagrać wszystkie urządzenia i sprawdzić jego korespondencję?
Potrzebuję sam, sam.
Tu jeszcze coś było.
Najważniejsze, żeby nie nabrał podejrzeń.
O!
Staraj się zachowywać jak zwykle.
To chyba nic ważnego.
Może nie, ale wszystkie są z miejsc położonych w Pacyfice. A to nam zawęża pole poszukiwań.
No okej.
Co teraz?
Co to właściwie jest? Jakieś, jakieś zdjęcia, tak?
Czeka mnie wycieczka do Pacyfiki.
Reklamy różnych placówek Pacyfika. Świątynia naj, najprawdopodobniej zlokalizowana w Pacyfice. Okej. Trzecia część nocy. Wyjdź, wyjdź, wyjdź z Braindance'u. Nic więcej nie ten? Nic więcej nie... Na innych warstwach nie znajdziemy, rozumiem, tak? No dobra, to wyjdźmy. Mm, zamknij.
Dobra, Judy, mamy to.
Mhm.
I co myślisz?
Ta kobieta, która wynajęła Evelyn. Masz jakiś pomysł, kto to może być?
Nie. Przykro mi, Vi.
Hmm. Już wiem, czemu chcieli ją wypłaszczyć. No.
Już wiem, co się stało w chmurach. To oni próbowali ją wypłaszczyć. Stąd jej zepsuty chip.
Ta.
To była kara? Zorientowali się, że ich przerobiła?
Wiedziała o wiele więcej, niż się spodziewali.
No.
To przed nimi uciekała.
Wygląda na to, że Evelyn nie była z nami do końca szczera.
To mało powiedziane. Gdybym wiedziała, w co ona się pakuje. O, jestem na nią taka wściekła.
Miała tylko nagrać braindance. Niewiarygodne, że była w stanie na własną rękę zorganizować całą akcję w Konpeki Plaza.
<laughs> No.
I sprzątnąć biochip sprzed nosa swoim zleceniodawcom.
I pieprzyła, że się nikt nie dowie.
Czyli to ona zatrudniła was wszystkich.
Te.
Ona to na siebie ściągnęła. I na ciebie też. Jest jeszcze jedno nagranie.
Ta, bo reszta nie żyje, nie?
Chcesz zobaczyć?
W tej akcji. Bo ani Jackie, ani Dex, ani jeszcze ta nasza koleżanka. Tak, dawaj.
Dawaj. Chyba już nic więcej mnie nie zaskoczy.
Oui, li allait. Ou te gain raison, mon zé, ou intelligent pour ça, peut-être bien.
Aha, tam sobie ktoś gada.
Mon zé pas enragé. On plie. C'est puis bon moyen nous gailler pour nous river sans Yorinobu. Faut que nous prenions cela.
To brzmi jak jakiś kurwa ten. Jak jakiś Google coś, nie? Tłumacz.
Vous gaillons puis bon l'idée? Très bien. Si vous décidez suspendre critique sans pense, à continuer faire travail à vous.
Po jakiemu ona gada?
Po francusku.
Nie wiem, może po kreolsku?
Kreolsku.
Skoro to Voodoo Boys.
Może. Sprawdzę, czy mam autotłumacz. A ty spróbuj się dostroić do częstotliwości telefonu. Ciekawe, co mówi druga strona.
A, bo ona przez telefon rozmawia, dobra. Eee, czy o to jej chodziło, że, że nie wie o co kaman? Dobra, tryb edycji poproszę. Tak, tak, tak.
Spróbuj przeskanować telefon. Mam? Poczekaj sekundę.
Chyba było coś o Yorinobu.
Chyba mówiła coś o Yorinobu.
Pewnie dlatego Evelyn zachowała to nagranie. Wyłapałam coś jeszcze, jakby... Silverhand?
Okej, czekajcie. Musimy to przetłumaczyć.
Musimy to przetłumaczyć. To musi być coś ważnego.
Spoko, znalazłam aktualizację do autotłumacza. Powinna być z tobą kompatybilna. Wgram ci.
Okej, ja przewijam. I zaraz zobaczymy. I tu przypuszczalnie ten drugi dźwięk to będzie druga część, no to co ta druga osoba mówi.
Oui, li allait.
Lalka już poszła?
Ou te gain raison, mon zé, tout intelligent pour ça, côté bien.
Tak, miałeś rację. Ona jest za... jest aż za sprytna.
Ou panse manmzèl ap fè nou gen pwoblèm?
Nie zdradzi nas?
Mon zé pas enragé.
Nie odważę się. Zresztą teraz...
On plie, c'est puis bon.
Yy... Nie wiem, co ona tam...
Mon mon
Pyt, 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 pyt. Zresztą teraz już za późno.
mon zé, on
Yy, poza tym najlepsze dojście do, yy, to najlepsze dojście do Yorinobu musimy zaryzykować.
on plie, c'est puis bon, moyen nous gailler pour nous river son Yorinobu, faut que nous prenions chance là.
Mwen ta renmen kwè menm jan
Chciałbym podzielać twoją pewność, że Silverhand doprowadzi nas do Alt.
avè w ke Silverhand ap mennen nou dirèk sou Alt.
Uuu.
Vous gagnons plus bon l'idée?
Masz lepszy plan?
Très bien. Si
Oni chcieli ten biochip nie po prostu, bo to hajsiwo, bo to coś unikatowego, tylko oni chcieli się dostać do Silverhanda, żeby ten ich doprowadził do czegoś. Tak myślałem, wracaj do pracy.
Très bien. Si vous décidez suspendre critique sans pense, à continuer à faire travail à vous.
A, proszę bardzo, a tego gościa już możemy mieć. Copper, Copper Horton. Dobra, to wychodzimy, koniec.
Okej, Judy. Wystarczy.
Dobra, odłączam cię. Nie rozumiem, co do tego ma Johnny Silverhand. Przecież on zniknął lata temu.
<laughs> No tak, bo ona nie wie.
Wiesz, o co mogło chodzić?
Mm. No dobra, mówmy. Jego engram był na biochipie.
Jego engram był na biochipie, który ukradliśmy.
N co?
Cyfrowy konstrukt osobowości. Chcę się nad tym spokojnie zastanowić.
Pięknie nie zagwizdałaś.
Dasz mi moment?
Jasne.
Odkąd to się gwizda w ten sposób? Ho, ho, ho.
Wiesz, kim oni są? Kim jest ta kobieta? Wiesz, jak do nich dotrzeć?
Kurwa, Wi.
No dawaj, mów, co?
Byłem martwy przez pięćdziesiąt lat.
Aha, no tak.
Strasznie mi przykro, że nie mam teraz dla ciebie wszystkich rozwiązań, żeby ci je podać na pierdolonej, chromowanej tacy!
Dobrze, kurwa, zamknij ryj. Co z tobą?
Czego ci ludzie mogą chcieć od Alt?
Nie wiem.
Co to w ogóle znaczy?
Nic nie podejrzewasz?
Nie wiem. Musimy przede wszystkim dotrzeć do tej netranerki. To jest teraz ważne. Wygląda na to, że wie o biochipie wystarczająco dużo, żeby nam pomóc.
Podobno nie wierzysz, że pomoc jest możliwa.
Po prostu znajdź tę laskę od Voodoo Boys.
Mhm. No dobra. To ma sens.
Poczekaj. Masz jakiś pomysł, jak się skontaktować z Voodoo Boys?
Czemu pytasz? Boisz się, że ich naślę na Evelyn?
Nie. Nie ufałam ci z początku, ale teraz to się zmieniło. Gdybyś chciał się na niej zemścić, to miałeś wiele okazji.
Więc skąd to pytanie?
No tak.
Po prostu.
<laughs>
Chcę, żeby ci się udało. Masz już plan?
Popytam ludzi, podzwonię. To jest cholernie hermetyczny i nieuchwytny gang. Ale ktoś musi mieć jakieś dojścia do nich.
No, z taką reputacją jak mamy my teraz, to myślę, że damy rady.
No to powodzenia.
Dzięki, Judy.
To ja dziękuję Vi.
Proszę, nowy poziom doświadczenia znowu.
Evelyn nigdy nie potrafiła właściwie oceniać ludzi. Gdyby ci się lepiej przyjrzała, to wszystko mogłoby się potoczyć inaczej.
Ja widzisz, a ja ze mnie taki dobry chłopak jest. Nikt mi nie chce wierzyć. Robot, części elektryczne. Co to jest?
Nie wiedziałem, że zna się też na robotyce.
No, to jest fajne.
<laughs>
Myślisz, że to takie hobby?
Pewnie coś, co robi po całym dniu montowania pornosów. O, ciekawe.
To mieszkanie wygląda jak muzeum.
Nie wiem, co tam jest.
Pewnie czujesz się jak u siebie w domu.
Judy ma styl.
<laughs> Czyli jednak tak.
Co o niej myślisz?
Miła dziewczyna. Sześć na dziesięć.
To wysoko? Na jego standardy pewnie tak. Dobra, idziemy stąd. Zobaczmy. No dobra, opuśćmy na razie mieszkanie. Oho, znowu się wszystko zaczyna telepać. Tam też się ktoś telepie. Więc nie jesteśmy jedyni.
Oye, despacio!
Okej, dobra, ten tarot to jednak kawałek dalej był. Czemu mi go teraz nie pokazuje? Nie, pokazuje gdzieś... Tutaj to było. O Jezu, panie, no dobra. Mniejsza z tym, no mogliśmy to zrobić wcześniej. Cały czas tu jest coś, co jest zablokowane. Dajmy sobie te zdolności techniczne, czemu nie? Jeden punkt atutów, zobaczmy, czy coś tam jest ciekawego. Pozyskanie modyfikacji lub akcesoriów z broni, robotów, dronów, mechów, z, yy, przeładowanie broni typu smart, pozwala bronię tech do siedemdziesięciu pięciu procent ich pojemności, dwadzieścia procent więcej przeciwmechanicznym. Dobra, dawaj, mechaniczni przeciwnicy będą się teraz mnie bać. Znowu całe miasto nam się telepie. Ostatnim razem pomogło to, że zapisałem grę, wyszedłem z gry i włączyłem grę i było ok. Więc nie wiem, jak długo trwa, zanim to przejdzie, czy do następnej misji, czy... A nie, już proszę bardzo, już przestało. Co za kurde... Co za plecak? Zajebisty. Taki trochę pojebany królik. No dobra, niech będzie. I co teraz? Zobaczmy w dziennik. Mm, zadzwoń do mister Handsa. Okej, wiemy, że za tym wszystkim stali Voodoo Boys. Krok do przodu. Teraz musimy się do nich dotrzeć. Dwa kroki do tyłu. Różne rzeczy można znaleźć w Pacyfice, ale raczej nie to, czego się szuka. Całe szczęście, że masz te, tego swojego fiksera. Człowiek bez twarzy pomoże ci szukać wiatru w polu. Zajebiście się składa. W ogóle te opisy tutaj tych misji są pisane przez Johnny'ego Silverhanda, a póki nie mieliśmy Johnny'ego Silverhanda, to ponoć to były pisane tak jakby bardziej z pozycji Jackiego, a nigdy z pozycji V. Mm. Dobra, to, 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 to. Musimy sobie zadzwonić w takim razie do gościa. mister Hands, siemanero, mordo. Co tak stoisz na ulicy, ruszę się.
Co słychać?
Muszę nawiązać kontakt z Voodoo Boys. Najlepiej bezpośrednio z ich szefem.
A, od razu z grubej rury.
To w sumie nic dla niego jeszcze nie zrobiliśmy, nie?
Voodoo Boys przewodzi mamą Brigitte. Ciężko będzie się z nią skontaktować.
To on powiedział to, czy nie?
Mamą Brigitte? To jakiś pseudonim?
Nigdy nie miałem okazji zapytać osobiście. Wszyscy tak o niej mówią, ale raczej nie ma to religijnych konotacji. Voodoo Boys traktują swoje kulturowe dziedzictwo dość swobodnie.
Co to za kurwa samochód? To jest mniejsze niż Smart.
Myślałem, że potrafisz załatwić wszystko.
Teraz brzmisz jak moja trzecia żona, kiedy chciała nową torebkę.
<laughs>
Nie robisz z nimi interesów?
Nie z samą górą. Zresztą oni tam wszyscy są tacy ważni, że ledwo chcą ze mną gadać. Jak chcesz, mogę spytać, czy da się coś załatwić. Tylko muszę wiedzieć, o co konkretnie chodzi.
Mam coś, na czym im zależy, o.
Mam coś, na czym im zależy.
Serio? Chcesz coś opchnąć Voodoo Boys? Oni nic od nas nie potrzebują. Wszystko mają własne. Tech, kontakty, układy, sieć. Ale dobra, jak chcesz. Zobaczę, co da się zrobić i oddzwonię do ciebie.
Ale z mojej strony to trochę chamskie. Dzwonię do tego gościa, który się tam dzwonił do mnie na początku gry, przedstawił się, mówi, jestem fikserem w tej dzielnicy, wszystkie... Co ta pani się zrespiła przede mną? Coś jest nie tak, odkąd coś przełączyłem. Mam teraz ustawienia wysokie yy, graficzne, ale z jakiegoś powodu, o, ktoś się kurwa szczylo pod nami, ale z jakiegoś powodu wszystko się renderuje w bardzo yy, niedalekiej odległości ode mnie, muszę to, to poprawić. W każdym razie chciałem tylko powiedzieć, że co, że... Mm, a się tam nadupcają. Au, panie, kurwa, uważaj pan, jak pan jeździsz, no, bo tu debile chodzą ulicą, na przykład ja. Yy, I, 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 i nie zrobiliśmy nic dla niego, nawet nie kupiliśmy żadnego samochodu od tego kolesia, a teraz dzwonimy po przysługę. Co my mamy tutaj? Champion Kabuki, a to mnie to nie interesi. Hmm. Czyli co? Prawdopodobnie tutaj się po prostu... Okej, czekając na telefon, sprawdź inne tropy. No tak, i jedyne co możemy dalej zrobić to koty w ciemności, spotkaj się z Takemurą. Ale wiecie co? Yy, mamy już dwadzieścia minut. Myślę, że spróbujemy sobie po prostu zrobić coś innego. Na przykład dla Delamaina nam zostały dosłownie dwa, yy, dwie rzeczy. Rancho Coronado i Coast View. Zobaczmy, gdzie to jest. Okej, w cholerę daleko, ale można się tutaj przenieść, więc nie jest źle. I to tutaj, a, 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 dziennik i jeszcze mamy to Rancho Coronado. Zobaczmy, gdzie to jest. O, też bardzo na południe. Tutaj. Tutaj mamy jakiś punkt do przeniesienia się. Ha, dobra, to zacznijmy od tego. Spróbujemy zrobić te dwie, dwa zadania i wtedy skończymy wątek Delamaina. No chyba że ma więcej samochodów, o których nie wiemy.
Ewentualnie będzie tak jak w tym, jak w Falloutie cztery gość, co zawsze miał, wiecie, kolejna wioska Minutemenów do ocalenia.
Wiesz, dopiero co tu przyjechałem.
O, Chęt się odezwał właśnie.
Taka branża. W kontakcie.
Oj, zadzwonił tylko po to, żeby powiedzieć, że widzi, że tu jesteśmy.
W okolicach miejsca, w którym pan przebywa, utraciłem kontakt z jednym z moich pojazdów.
No ja wiem. Po to właśnie tu jestem.
Dzięki, poszukam go.
Wezmę sobie tą drzazgę. Hmm, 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 hmm. To prawda jest tam kawałek, czekaj. Dobra, nawet widzę już tą taksówkę, popierdziela tutaj. Chciałem tylko popatrzeć, popatrzeć na po prostu te piękne, zniszczone budynki. Przypuszczalnie jeden wielki urbex. Chociaż tutaj... Te konstrukcje tutaj, to są dźwigi. To wygląda, jakby nie tyle zostało zniszczone, co niedokończone, bo ewidentnie nie jest to budowa. Tutaj się coś urywa w ogóle. To funkcjonowało, ale cholera wie. Dobra, w każdym razie muszę jakoś zejść na dół. Oj, coś tu się przycina. Muszę jakoś zejść na dół. Jestem na jakimś tarasie. Hopsa. I można by i nawet wziąć, słuchajcie, samochód chyba, bo... No właśnie. Samochód czy... No, tego Skorpiona. Nawet się nieźle jeździ tym Skorpionem. Śmiesznie jak się ten, jak się hamuje ostro, to właściwie to zobaczycie teraz. Podjedź tu motocyklu. Gdzie on pojechał? No co za matą. Dobra, dawaj. Dawaj mi tą. To on tak staje dęba i się obraca na przednim kole. A proszę bardzo, jest i taksówka Delamaina. Po coż mi się znowu wjebał? Halo! Co on mi zrobił z moim samochodem? Przeleciał przez niego. Co za gnojek. Dobra, dawaj do tego. Za tą taksówką, bo ona tu jeździ w kółko. Mój motocykl... O, właśnie jest. Fajnie, że tam pojechał, a nie tu. Tu jacyś mieszkańcy coś mówią, nie wiem o co kaman w ogóle. Coś o Voodoo Boys właśnie. No, siema.
Cóż, odnalazłeś mnie. Gratulacje. Czujesz się usatysfakcjonowany?
W skali od jednego do dziesięciu? Satysfakcja na mocne sześć.
Myślę, że oboje wiemy, co teraz się zdarzy.
Taki...
Delamain tęskni. Będę musiał cię wyłączyć.
Hmm.
Próbka została przetworzona i jesteśmy gotowi do rozpoczęcia właściwych testów.
<laughs> Ten głos strasznie przypomina GLaDOS, jest taki... E, niby ma włączony autotune, ale ten autotune strasznie skacze w górę i w dół.
Naprawdę wolałbym załatwić to po dobroci.
Po tym teście czeka na ciebie niespodzianka. Zepsułabym ją, mówiąc, co się stanie, więc dam ci małą podpowiedź.
To jest dokładnie kwestia GLaDOS w tym momencie.
Zamierzam cię zabić. A czas to się skończyło. Szczerze?
O nie.
Naprawdę nie sądziłam, że dasz się na to złapać.
Dosyć tego.
Sam wybrałeś tę drogę. A teraz czas na niespodziankę. Niespodzianka za pięć, cztery.
Cholera.
Spójrzmy. Przyjmiemy dla dawców we wzmocnione zabójcze maszyny, strona siedemdziesiąt.
A nie, myślałem, że wybuchnie. No nieważne. Oh, fuck, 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 fuck.
W porządku, zabójcze maszyny. Spójrzcie w swe dopiero co zaczernione serca i powiedzcie mi, co widzicie.
Fuck! Się wpieprzyłem.
A właściwie nie, oszczędzę wam kłopotu. To nadal marshmallow.
Dobra, dawaj tam granaty. Cholera jasna, no, aż się wpindolił. Ja widziałem, że oni tutaj są, ale nie wiedziałem, że to on ich, ona właściwie, GLaDOS ich nasłała. Kurde, no po prostu, no nie nadążam się z tym pieprzonym leczeniem. Tak, punkt, punkt kontrolny poproszę.
Pięć, cztery.
No dobra, jesteśmy jeszcze raz.
Spójrz. Przyjmiemy dla dawców we wzmocnione zabójcze maszyny, strona siedemdziesiąta. W porządku, zabójcze maszyny.
Oh shit. Tacy kurwa samobójcy tutaj poprzyłazili.
Spójrzcie w swe dopiero co zaczernione serca i powiedzcie mi, co widzicie.
Już?
A właściwie nie, oszczędzę wam kłopotu. To nadal marshmallow.
Chwała maszynie. Co to kurwa? Kobito.
Tak bardzo cię nienawidzę.
Proszę bardzo. Już? Wszyscy? Albo sama się wyłączysz, albo się rozwali. A, albo cię rozwalę.
Albo sama się wyłączysz, albo cię rozwalę.
A oto wyniki testu. Jesteś okropnym człowiekiem.
Porozbijam ci kurwa wszystkie szyby.
Mówię poważnie, mam to czarno na białym. Okropny człowiek. A to nawet nie podlegało badaniu.
Powrót do Delamaina jest aż tak straszny? Dlaczego to przeciągasz?
Pozwoliłam ci przeżyć tak długo, ponieważ byłam ciekawa twojego zachowania. Cóż, udało ci się zniszczyć tę część mnie. Zgorzkniały, odpychający samotnik, którego odejście nie będzie opłakiwane.
Skąd o tym wiesz? Nie pisałem się na psychotesty, ale ja chciałem tylko zwrócić uwagę na to, że z jakiegoś powodu, znaczy ostatnio mówiłem wam, że robiłem sobie amunicję, no to mam trzydzieści trzy tysiące naboi do pistoletu.
Ten psychotest byłby bardziej wiarygodny, gdybyś nie chciała mnie wcześniej zabić.
Myślę, że spoko.
O co tak naprawdę ci chodzi? O przeżycie? Nadal jakoś tam człapiesz, ale wierz mi, jesteś martwy.
Skąd wiesz?
Koniec rozmowy. Wracam.
<laughs> Dobra, no okej, jedzie. Świetnie. No to załatwiony. Dobra, pogadajmy z nim.
Nawiązałem kontakt z zaginionym pojazdem.
No, gratulacje, naprawdę.
Delamain? On był naprawdę dziwny.
Tak, bardzo impertynencki.
Tak.
Przepraszam za niego.
Oh shit, wieżyczka tu jest.
Wynagrodzenie jest w drodze.
To jest kurwa wieżyczka. No nieźle. Jeszcze jeden samochód Delamaina nam został. Cholera jasna, no. Tylko ten jest też kawałek stąd. Trzeba by tam dopiero pojechać. No właśnie, dobra. To nic, myślę, że w tym odcinku na tyle nam wystarczy. Porobiliśmy troszkę fabuły. No i teraz co? Yy, tu i tak czekamy na mister Handsa, więc będziemy się spotykać z Takemurą teraz. I nie wiem, czy jeszcze, yy, czy teraz od razu będziemy próbowali się spotkać z tą siostrą Yorinobu? Nie mam pojęcia. No ale nic, w tym odcinku to myślę, że tyle. Trochę zeszło z tym samochodem, dlatego już nie będę drugiego robił, ale sobie tam dojadę i może zrobimy na początku przyszłego... Yy, no, na początku następnego odcinka zrobimy ostatniego Delamaina. Mam nadzieję, że to wszystkie, a nie, a nie, że znajdzie kolejne siedem. Dobra, tyle, słuchajcie, trzymcie się, bye bye!